Witam serdecznie na moim kanale wszystkie skorpiony na czytaniu miesięcznym na marzec. Tasuję dla Was karty na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziesty drugi. Skorpiony. Co u skorpionów słychać? Miesiąc marzec. Oczywiście jest to rozkład ogólny, więc nie ze wszystkimi może rezonować. Miesiąc marzec dla skorpionika. Co tam słychać u skorpionów? Skorpion, praca, samopoczucie, miłość, single i skorpion, praca, samopoczucie, miłość, single, co jest przed Wami ukryte oraz rada, Wasze społeczeństwo, osoby z otoczenia. E, dobrze. Moi drodzy, skorpiony, na marzec. Wy w marcu nie będziecie zwracać uwagi głównie na samych siebie, nie będziecie siebie stawiać na pierwszym miejscu. Mogą to być osoby z waszego otoczenia. W tym też tutaj marcu jest dla Was informacją, że Wy w pewnym momencie, jeżeli podjęliście jakąś walkę, Wy z tej walki zrezygnujecie. Jeśli będziecie mieli do podjęcia walkę, Wy nie wyjdziecie na tym źle, nie wyjdziecie na tym zranieni, nie wyjdziecie na tym po prostu gorzej niż nie przegracie. Także to będzie dla Was też lekcją, waszą lekcją życiową, jak ta sytuacja będzie przebiegała. Jeżeli chodzi o pracę, no to tutaj nic nie dzieje się przypadkiem. Wy macie wpływ na przebieg pewnych sytuacji, także w miesiącu, w marcu macie możliwości tutaj sami decydowania, w jakim kierunku będą szły wasze sprawy, skorpiony. Wasze samopoczucie to jest taka podświadoma, takie podświadome zaczęcie działania. To jest koniec z takim zastojem was samych. Wy podejmujecie pewne kwestie, tematy, na które wcześniej mogliście nie rozmawiać i wy tutaj zaczynacie też po prostu iść po swoje. Was będą wspierać w tym osoby wasze, z waszego najbliższego otoczenia, z waszej to może być rodziny czy przyjaciele. Będziecie mieli w miesiącu marcu naprawdę wsparcie i to będzie wsparcie takie, które po prostu będzie Wam też potrzebne. Także bardzo fajnie, że te wsparcie otrzymacie. Miłość dla skorpionów. Jeżeli walczyliście wcześniej o pewne kwestie w Waszym związku, wygląda na to, że Wy przestajecie walczyć o nie i Wy wiecie, że i tak dojdziecie do swojego celu. Także Wy macie już postanowione pewne sprawy w Waszym związku i będziecie dążyć do tego po prostu celu dalej, z tym, że nie będziecie po prostu jakby z Waszym partnerem to próbować wprowadzić w życie walką. Także Wy będziecie to po prostu na spokojnie wprowadzać w życie lub już to wprowadziliście, moi drodzy. Single tutaj będą dalej szukały w związku partner, będą szukały do związku partnera. Wyleczone są już z przeżyć niemiłych, sytuacji, które Was wcześniej dręczyły, co Wam nie pozwalało iść do przodu dalej. Także Wy tutaj fajnie, fajnie tutaj zaczynacie zdrową relację, drogie skorpiony. Przed Wami tutaj jest ukryte, że tak naprawdę Wy myślicie, że mo- możecie iść do e, pewnej sytuacji, że, że Wy widzicie, że pewne sytuacje tutaj e, mogą dla Was nie być korzystne, aczkolwiek te sytuacje dla Was e, korzystne będą. Także jeżeli Wy się o coś staracie i Wy wiecie, co to jest, e, wiecie, do czego właśnie to nawiązuje, to tutaj dołożę sobie jeszcze jedną kartę, to może mieć związek z pracą też. Także jeżeli Wy poszukujecie jakiejś odpowiedzi na pytania wasze, Wy te odpowiedzi, odpowiedzi dostaniecie i to będą dla Was korzystne sprawy, sytuacje. I to jest dla Was też jasne. Radą dla Was jest, aby podążać za swoją, podą-, troszeczkę zastanowić się nad swoją właśnie intuicją. Jeżeli Wam coś podpowiada, zwróćcie uwagę, czy to na pewno ta pierwsza myśl, myśl jest tutaj akurat prawidłowa, czy akurat w tej sytuacji tutaj jest radą, aby bardziej podejmować decyzję sercem, aniżeli intuicją, moi drodzy. Dobrze, społeczeństwo jeszcze dla Was, moi drodzy, i osoby z Waszego otoczenia nie będą tak można powiedzieć, Wam się wtrącały, nie będą Wam przeszkadzały w pewnych sytuacjach. Nawet jest tutaj informacją, że właśnie będą Was w wielu rzeczach wspierać. Także fajne karty nawet dla Skorpiona. Także wiele rzeczy tutaj się uda, jest na Waszą korzyść, no i bardzo fajnie. Oby to właśnie rezonowało z jak największą ilością osób. Tak samo jak dla singli, tutaj jest możliwość piękna, aby zacząć sobie właśnie związek. Czy ta osoba przyjdzie jeszcze tutaj, położę tak, moi drodzy, jeżeli skorpiony szukają miłości, to jest dla Was możliwość naprawdę poznania osoby wspaniałej, wartościowej dla Was, z którą Wy będziecie mogli stworzyć nawet rodzinę. Dziękuję Skorpiony za obejrzenie tego filmu, czytanie na marzec. No i zapraszam do oglądania karty dnia codzienną oraz zapraszam do lajkowania, do subskrybowania mojego kanału. No i jeszcze pozdrawiam Was gorąco, cieplutko, drogie Skorpiony, i do zobaczenia. Cześć!